Cześć i czołem, witam serdecznie. Ktoś tam pisał, czy będzie jakaś bitwa z War Thundera. No i proszę bardzo, jest. Dlaczego z replaya? Ano dlatego, że nie nagrywałem ogólnie, a bitwa dosyć spoko. Oczywiście tryb arcade. Eee, wiadomo dlaczego już nie gram realistyków eee, i symulacji. Chociaż arcade'ów też tam no, raz w czas sobie puszczę. Eee, I przy okazji chciałem omówić kilka ciekawych rzeczy, a mianowicie to, że po czyszczeniu po prostu systemu nie mogłem zainstalować War Thundera. Cały czas występowały jakieś błędy w postaci jakichś tam cyferek, e, następnie problem z dyskiem, e, że jest jakiś błąd odczytu z dysku. Mm, I posłuchałem jednego z widzów, pod, w kom-, który mi napisał w komentarzu, żebym spróbował przez Steama. I powiem wam tak, przez Steama gra działa o wiele płynniej, nie wiem dlaczego, na tych samych ustawieniach, na których grałem zawsze e, przez klienta. Mm, następnie y, obyło się bez żadnych komplikacji w postaci errorów, błędów, y, odczytów dysków. Po prostu ściąganie i instalacja dwadzieścia pięć minut, to jakoś tak mniej więcej. Y, no i nie mam żadnych ścinek, nie mam utraty pakietów danych. Nie wiem, nie wiem w ogóle dlaczego tak jest. Znaczy z pakietami danych akurat nie było problemu, to się bardzo rzadko zdarzało, ale no, jak na razie w ogóle nie mam żadnych problemów z grą. Eee, co następnie? Eee, następnie to chciałbym powiedzieć, że nie wiem dlaczego S U sto pięćdziesiąt dwa jest w tej grze zrobiony jako snajper. No, dobrze słyszycie, snajper. Takie działo, taki kaliber i trafia lepiej niż osiemdziesiątka ósemka z niemieckiego działa. No to dla mnie to jest troszeczkę chyba, e, no, niepoważne. E, a zobaczycie właśnie w tej bitwie, e, dlaczego mówię, że snajper. No, no zobaczycie celność tego. To jest po prostu jakaś miazga. I teraz krótko omówić, co ja chciałem tutaj zrobić. Jest tylko jeden punkt, który wiadomo, że wszyscy jeżdżą na ten punkt, jak i nasza drużyna, jak i drużyna przeciwnika. Więc postanowiłem sobie tutaj obrać właśnie ten punkt na ostrzał przeciwnika i był to bardzo dobry pomysł. Zobaczycie zaraz dlaczego, dlaczego był dobry pomysł. Proszę bardzo, mamy Shermana. Shermana nie ma. Jeden strzał A tutaj też dziwna sprawa, bo dostałem dwie sztuki od, od Tygrysa H jeden i nie zostałem zniszczony. Nie wiem dlaczego, czy dwa razy w to samo miejsce strzelił, to jeszcze się przyjrzymy temu. I tam jest właśnie Tygrys H jeden, który się zatrzymał i celuje do mnie. I tutaj pierwszy, pierwszy strzał dostał w rant wieży, został podpalony i wybita mu załoga w postaci chyba dwóch czy trzech załogantów. Ten oddał do mnie strzał. A zaraz będzie to widoczne, proszę bardzo. Dostałem w lewą stronę. Zobaczymy, czy to był jeden strzał od Tygrysa? Kurczę, teraz już nie pamiętam. Nie, jeden strzał, tak. Jeden strzał. Spójrzcie, nawet, nawet nic mi nie zrobił. Nie wiem w sumie dlaczego. Mimo że otrzymałem lewa, prawa strona S U, no to wiadomo, że to jest papier. Jeszcze z tego działa, no to powinno przejść jak przez masło, no ale tak się nie stało. Następnie mamy M dziesięć. To chyba M dziesięć zejdzie następne, to po lewej stronie. O! I teraz coś się stało właśnie od Pantery. Teraz mi się posypał. To jest, nie wiem, czy to jest działowniczy. Cholera wie. I tu już się postanowiłem wycofywać. Lufa, lufa jest uszkodzona, jest na, na różowo? No, można tak powiedzieć, że jest na różowo. I teraz tutaj małe naprawianko. Malutkie naprawianko. Tutaj le- lekko sobie przyspieszmy to, dlatego żeby nie było zamuły. I tutaj chciałem sobie właśnie obrać. O! Obrać. E, przez ten czas jak się naprawiam, e, no, użyłem samolotu. A wyglądało to tak właśnie. Tu była straszna lipa. Dobrze. Ktoś mi tam siedział na ogonie. No i tutaj kolejny chyba. Tak. No i od tego się rozbiłem. No bo wiadomo, rakiet już nie ma, także. I następnie znowu S U.
Tutaj chciałem właśnie koniecznie tylko pokazać tą górę i wystrzelić tak ala, hmm, jak to, ala hull down, coś takiego. Ale nie mogłem tutaj sobie jakoś to, pod, to, to, to było jakoś tak nierówno. I zobaczcie tu, zobaczcie tu. Nad samą ziemią pocisk przelatuje. Proszę bardzo, idealnie jak no, zdalnie sterowany pocisk trafiam. Oczywiście nie jest to jakaś tam super hiper bitwa na arc-, jeśli chodzi o arcade'y, ale na Mozdoku trzeba grać uważnie, tym bardziej na e, arcade'zie, ponieważ no, jesteśmy widoczni z bardzo dużych dystansów, możemy e, ściągać pojazdy przeciwnika, ale trzeba wykorzystywać ich nieuwagę, aby oddać strzał pierwszy. Jako pierwszy. O i teraz tak, tutaj jest gość przed nami wysunięty na skraju kwadratów pięć B C. Eee, nie wiem w sumie, co on tam robi, ale postanowiłem tutaj mm, wjechać na punkt A, aby przejąć ten punkt, bo e, pomyślałem, że no, nikt się tu nie pokwapi, aby, aby to zrobić, bo tak bardzo często jest z drużynami, że oni stoją przy punkcie i się patrzą, zamiast przejmować albo próbować przejmować, to oni po prostu sobie lecą w kulki. Tutaj przyspieszmy troszkę. O, o, o. Tutaj dostałem od T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. I to były chyba dwa razy dostałem. Jeden strzał, drugi strzał, ale kolega pijany oddał strzał pewniejszy. Jeden konkretny z tego działa. A, a tu? Co się stało? Nagroda z ustopienia... Hmm? Zniszczonych mam już ilu? Sześciu. To chyba Pantera dostała. Chociaż nie jestem pewny. Albo ktoś ją zniszczył? Nie wiem. Nie pokazało nam w ogóle celownika, jakiś taki dziwny to był strzał. No i tutaj właśnie przejmuję punkcik. Tam po prawej stronie ekranu widzicie już, już się kolejne gagatki zbierają, aby coś tutaj zmajstrować. Tak, jest celi do wyboru naprawdę dużo. No ale Sherman, to chyba Sherman dostanie pigułę.
Nie, S U sto pięćdziesiąt dwa. Ale ten celownik jest wspaniały. Naprawdę. Spójrzcie, puf. Znowu. Tylko w skraj pojazdu trafiłem. Nie wiem, czy losowanie było dla mnie tak sprzyjające. I tak wspaniale trafiałem. Hm. Ciężko mi to wytłumaczyć, bo często na arcade'ach z osiemdziesiątki ósemki z Tygrysa nie mogę trafić. Czy z Isa drugiego, no ale tutaj z tak potężnego kalibru, jak widać, trafiam, idzie to bardzo ładnie. I tutaj już punkt przyjęty, chcieliśmy jeszcze troszkę fragów nałapać. No i napatoczył się kolejny osobnik. Puf. No i wygasł, jak żarówka osram. Aha. Kolejne jakieś strzały dziwne, podwójne. Dopiero co wystrzelimy, wystrzeliło drugi raz. No ale cóż. No i to będzie właśnie już zakończenie tejże bitewki. osiem fragów, nie jest źle. A tutaj chyba nie oddałem strzału nawet. Tak, to już jest koniec bitwy, także mam nadzieję, że, że przypadło wam to do gustu. No i dzięki bardzo. Na razie.